Sponsorami relacji są carevent.pl, imprezy motoryzacyjne i treningi dla małych i dużych. Zapraszamy na www.carevent.pl. Globcars, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, autoryzowany dealer i serwis marek Opel i Chevrolet, Krosno, ulica Podkarpacka 32. Chcesz kupić Subaru? www.koper.subaru.pl. Zapraszamy na oficjalny portal rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski rsmp.pl. Sklep Motorecords.pl, dystrybutor zegarków dla pilotów Copilote Rallywatch. Pierwsza połowa sierpnia fanom rajdów samochodowych kojarzy się głównie z rajdem rzeszowskim. Jubileuszowa 20. edycja tych zawodów odbyła się w dniach od 4 do 6 sierpnia i stanowiła czwartą rundę rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski oraz piątą odsłonę rajdowych Mistrzostw Słowacji. Wspólna lista startowa polskiego i słowackiego czempionatu liczyła w sumie 54 załogi. Z krajowej czołówki zabrakło m.in. zmagającego się z zapaleniem ucha Leszka Kuzaja oraz Tomasza Czopika, który zrezygnował z dokończenia sezonu w RSMP na rzecz startu w rajdzie Dakar. Po trzech z siedmiu zaplanowanych na ten sezon rund rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski na czele punktacji znajdował się Kajetan Kajetanowicz, wyprzedzający o 11,5 punktu Briana Bouffier. Trzecie miejsce zajmował Michał Sołowow, a czołową piątkę uzupełniali Michał Bębenek oraz Tomasz Kuchar. Z numerem 1 na trasę rajdu rzeszowskiego wyruszyli zwycięzcy dwóch poprzednich rund RSMP, Brian Bouffier i Xavier Panseri w Peugeotie 207 Super 2000. Francuska załoga, która przed 7 laty właśnie w Rzeszowie debiutowała w krajowych rajdach, zaczęła od wysokiego C, wygrywając z niemal 10-sekundową przewagą pierwszy odcinek specjalny. Na Lubeni Bouffier obrócił się i uznał wyższość Grzegorza Grzyba, ale wygrana na kolejnych dwóch próbach i szósta pozycja na miejskim Super OS-ie dała francuskiej załodze prowadzenie po pierwszym dniu rajdu rzeszowskiego z niecałymi 14 sekundami przewagi. Niemałe zainteresowanie budziła rajdówka załogi Michał Sołowow-Maciej Baran. Posiadacze numeru 2 przedstawili w Rzeszowie debiutującą na rajdowych trasach Fiestę RRC, która w nadwoziu niemal identycznym jak wersja Super 2000 kryła silnik 1.6 turbo z 30 mm zwężką.
Możliwości nowego samochodu na papierze wyglądały obiecująco, ale dopiero OS-owe warunki mogły zweryfikować prawdziwy potencjał Fiesty RRC. Sołowow z Baranem tylko na jednym odcinku specjalnym zdołali uplasować się w czołowej trójce, ale równe tempo na pozostałych próbach dało im po pierwszym dniu trzecie miejsce w RSMP ze stratą 1 minuty i 14 sekund do lidera. Liderzy RSMP Kajetan Kajetanowicz i Jarosław Baran zakończyli udział w pierwszym dniu rajdu rzeszowskiego już na pierwszej próbie, z powodu awarii układu przeniesienia napędu. Komplet punktów Briana Bouffier sprawił, że po piątkowej części zawodów Kajetanowicz z Baranem stracili pozycję liderów w punktacji rajdowych samochodowych mistrzostw Polski.
Do 3 lewy ciasny przytnij. Przechodzi 3 lewy ciasny przytnij.
Walczący tylko w mistrzostwach Słowacji Józef Bereś Jr. i Robert Muller przykleili na drzwi swojej Fabii WRC czwarty numer startowy. Na większości OS-ów Słowacy plasowali się tuż za Bouffierem, ale szansę na wygranie rundy mistrzostw Słowacji zaprzepaścił postój po przejeździe przez wodę w Lubeni. Zalany silnik Fabii dał się uruchomić dopiero po 40 sekundach, co zepchnęło Beresia na drugie miejsce w słowackim czempionacie. Posiadacze numeru 5, Tomasz Kuchar i Daniel Demurski, nie byli w stanie swoim historycznym Lancerem Evo 5 walczyć w Rzeszowie o podium i na większości prób pierwszego dnia plasowali się w połowie pierwszej dziesiątki. Po zsumowaniu czasów piątkowej części rajdu Kuchar z Demurskim zajmowali piąte miejsce z półtora minutową stratą do lidera. Trzeci w punktacji mistrzostw Słowacji Jarosław Melicharek i Richard Lasewicz otrzymali w rajdzie rzeszowskim szósty numer startowy i byli klasyfikowani tylko w słowackim czempionacie. Załoga Lancera WRC popisała się najlepszym czasem na odcinku testowym, ale po OS-ach pierwszego dnia podróżowała ze zmiennym szczęściem. Początkiem kłopotów była przebita opona na próbie numer 3, a już na kolejnym odcinku czerwony Lancer zatrzymał się na dobre i Słowacy zmuszeni zostali do skorzystania z Super Rally. Już przed rajdem sporo zmian zaszło u posiadacza numeru 7 Michała Bębenka. Jego Lancer Evo 10 otrzymał pełny pakiet podzespołów grupy R4, a z powodów zdrowotnych z funkcji pilota zrezygnował brat Michała, Grzegorz, którego zastąpił doświadczony Maciej Wilk. Piątkową część rajdu rzeszowskiego duet Bębenek-Wilk ukończył na siódmej pozycji, a na ów niezbyt satysfakcjonujący wynik miała wpływ głównie półtora minutowa wizyta w rowie na trzecim odcinku specjalnym. Ósmy numer startowy przypadł faworytom miejscowej publiczności, a załodze Grzegorz Grzyb Daniel Siatkowski. Przez cały dzień ich Peugeot 207 Super 2000 utrzymywał się w wynikach najbliżej Briana Bouffier, po drodze wygrywając pierwszy przejazd 25-kilometrowej Lubeni. Na koniec strata Grzyba do pierwszego miejsca w RSMP wynosiła niecałe 14 sekund, a powodem do radości rzeszowianina był z pewnością drugi z rzędu triumf w rundzie Mistrzostw Słowacji.
Kolejną załogą, która liczyła na dobry wynik na własnym terenie, był duet Maciej Rzeźnik-Przemysław Mazur w 207 Super 2000 ze stajni Stoll Racing. Rzeszowski kierowca prezentował bardzo widowiskowy styl jazdy, co wcale nie przeszkadzało mu w osiąganiu dobrych czasów. Po pierwszym dniu Rzeźnik z Mazurem plasowali się na czwartym miejscu w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski, tuż za Michałem Sołowowem, oraz mieścili się w czołowej trójce słowackiego czempionatu. Niezwykle ubogo wyglądała w Rzeszowie lista startowa jeszcze nie tak dawno dominującej klasy N4. Z trzech klasyfikowanych w niej załóg od samego początku wyróżniał się duet Lotos Subaru Poland Rally Teamu Wojciech Chuchała i Kamil Heller. Młoda załoga Subaru Imprezy wygrała tego dnia 4 z 5 OS-ów w NC i uplasowała się na szóstym miejscu w RSMP i czwartym w Mistrzostwach Słowacji. Walkę wśród samochodów z przednim napędem oraz grupie R zdominowała podczas pierwszego dnia rajdu rzeszowska załoga Jan Chmielewski, Grzegorz Dachowski. Ich Citroën DS3 R3 oddał rywalom tylko jeden odcinek specjalny i pozwolił na wypracowanie ponad minuty przewagi nad kolejną załogą. W generalce RSMP Chmielewski z Dachowskim zajmowali dziewiątą pozycję, o dwa miejsca wyżej plasując się w słowackim czempionacie. Drugie i trzecie miejsce w grupie R należało w piątek do kierowców Clio R3, a byli to kolejno Robert Kujawski i Aleksander Zawada. W Citroën Racing Trophy za plecami Chmielewskiego plasowali się Szymon Kornicki oraz Ariel Piotrowski. Minutowa przewaga w Pucharze Fiesty to piątkowy rezultat Mariusza Woźniczko i Daniela Leśniaka. W klasie N3 pierwsza trójka mieściła się w 20 sekundach, a najszybsza okazała się załoga Tomasz Ratajczyk, Rafał Fiołek przed Piotrem i Krzysztofem Stryjkami oraz Marcinem Ragackim i Marcinem Bińskim. Drugi dzień 20. rajdu rzeszowskiego liczył 6 odcinków specjalnych w dwóch pętlach. Mimo zapowiadanych opadów deszczu, trasy również w sobotę były całkowicie suche. Mechanicy Kajetana Kajetanowicza uporali się z awarią skrzyni biegów imprezy R4.
Dzięki czemu obrońca tytułu mistrza Polski mógł powrócić w sobotę na trasę zawodów. Kajetanowicz z Baranem nie mieli tego dnia zbyt wiele do stracenia, więc rozpoczęli dzień bardzo szybkim tempem, wygrywając 12-kilometrowy Husów.
100 prostuj dziury, 5 prawy, 250, mocno shamuj, podbija, 1.
Plany zwycięstwa w dniu zburzyła jednak przebita opona na osi izdebki, ale nie ulega wątpliwościom, że Kajto był w sobotę jedynym kierowcą, który był w stanie utrzymać tempo Briana Bouffier. Bouffier z Panserin wygrali podczas drugiego etapu tylko dwa odcinki specjalne, ale suma czasów ze wszystkich prób dała im komplet punktów za zwycięstwo w obu dniach oraz w całym rajdzie. Dla francuskiej załogi był to trzeci z rzędu triumf w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski oraz rekordowa trzecia wygrana w rajdzie rzeszowskim. Przed rajdem dolnośląskim Bouffier posiada 21,5 punktu przewagi nad Kajetanowiczem w klasyfikacji sezonu. Radości z dobrego wyniku nie było za to w zespole Grzegorza Grzyba. Rzeszowianin już na drugiej próbie wypadł z trasy i w ten sposób zakończył swój udział w rajdzie rzeszowskim. Oprócz punktów RSMP przepadła również szansa na zniwelowanie straty do lidera w Mistrzostwach Słowacji, ponieważ Fabia WRC Józefa Beresia odmówiła w sobotę posłuszeństwa. Rozstrzygnięcia w czempionacie naszych południowych sąsiadów zapadną zatem podczas dwóch ostatnich rund mistrzostw w Koszycach. Po wypadnięciu Grzyba na drugą pozycję awansował Michał Sołowow, ale i on nie ustrzegł się tego dnia pecha. Przebita opona na izdebkach oznaczała stratę prawie 50 sekund i spadek na czwarte miejsce. Ostatecznie Kielczanin zdołał na ostatniej pętli odrobić jedną pozycję, plasując się na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej RSMP. Punkty zdobyte w Rzeszowie umocniły Sołowowa na trzeciej pozycji w tabeli Mistrzostw Polski z jedynie dwoma oczkami straty do Kajetanowicza. Kłopoty konkurentów, a przede wszystkim szybka jazda sprawiły, że sensacyjne drugie miejsce w rajdzie rzeszowskim wywalczyli Maciej Rzeźnik i Przemysław Mazur. Reprezentant Automobilklubu Rzeszowskiego nigdy dotąd nie był widziany na podium w RSMP. Powetował sobie w ten sposób nieudaną pierwszą część sezonu. O jedną pozycję w stosunku do piątkowej części rajdu przesunęli się w sobotę Tomasz Kuchar z Danielem Demurskim. Dla załogi Lancera Evo 5 czwarte miejsce w generalce to drugi najlepszy w tym roku wynik. W punktacji sezonu Kuchar awansował na czwartą pozycję przed Michała Bębenka, który drugiego dnia rajdu rzeszowskiego zmagał się z nie do końca sprawnym Lancerem R4 i ostatecznie ukończył zawody na szóstej pozycji. W grupie N, podobnie jak pierwszego dnia, najszybsi byli Wojciech Chuchała i Kamil Heller. Załoga Subaru Imprezy zanotowała w Rzeszowie swój życiowy wynik również w generalce RSMP, zamykając czołową piątkę. Z dobrej strony pokazał się w sobotę Jarosław Melicharek, korzystający z Super Rally. Słowak był znacznie lepiej dysponowany niż dzień wcześniej, wygrywając nawet jeden z odcinków specjalnych. W klasyfikacji Mistrzostw Słowacji załoga Lancera WRC uległa tylko Kajetanowiczowi.
Doskonałe siódme miejsce w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski oraz Słowacji to życiowy wynik dla załogi Jan Chmielewski, Grzegorz Dachowski. Krakowianie po raz czwarty w tym sezonie wygrali w kategorii samochodów z przednim napędem w grupie R oraz w Citroen Racing Trophy. Na przedostatnim odcinku specjalnym rozstrzygnęła się walka o drugie miejsce w ośce i grupie R pomiędzy Robertem Kujawskim a Aleksem Zawadą. Młody kierowca Clio R3 wylądował na tej próbie w rowie i został sklasyfikowany dzięki Super Rally. Kujawski z zegarmistrzem oprócz punktów w grupie R zapisali na swoje konto punkty za ósme miejsce w generalce RSMP. Tuż za Tarnowianinem uplasowali się Łukasz Markowski z Maciejem Machelą, najszybsza załoga Citroena C2 R2. Ponieważ Markowski nie był klasyfikowany w Citroen Racing Trophy, drugie miejsce w tej kategorii zajęli Szymon Kornicki z Robertem Hundą. Trzecia pozycja w Pucharze Citroena przypadła w udziale załodze Ariel Piotrowski i Ireneusz Pleskot, która na sukces w RSMP czekała prawie 2 lata. Drugie miejsce w R2B zajął w sobotę Tomasz Gryc, pilotowany przez Michała Kuśnierza, ale 10-minutowa strata z pierwszego etapu nie pozwoliła na lepszy rezultat niż czwarta pozycja w CRTP. Sukces z piątku powtórzył na drugim etapie rajdu rzeszowskiego Mariusz Woźniczko, ponownie najszybszy w Petronas Fiesta Trophy. Kolejność w sobotę w czołówce klasy N3 również nie uległa w sobotę zmianie. Najszybsi byli Tomasz Ratajczyk i Rafał Fiałek, a drugą pozycję zajęli Piotr i Krzysztof Stryjkowie. W klasie A7 zgłoszone były tylko dwie załogi i obie z nich skorzystały z Super Rally. Lepszy czas całkowity osiągnęli Andrzej i Błażej Czekanowie w Hondzie Civic Type R. W grupie HR zwycięstwami w poszczególnych dniach podzieliły się załogi Witold Zimny, Szczepan Mirek oraz Paweł Felix Danilczuk z Cezarym Niewierowskim. Punktacja rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Na pierwszym miejscu Bouffier 127,5 punkta, drugi Kajetanowicz 106 punktów, trzeci Sołowow 104 punkty, na czwartej pozycji Kuchar 80,5 punkta, piąty Bębenek 77 punktów, szósty Grzyb 57 punktów, siódma pozycja ex aequo Kuzaj 31 punktów i Chuchała 31 punktów, dziewiąty Rzeźnik 28 punktów, dziesiąty Stec 26,5 punkta. Kolejną rundą rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski będzie rajd dolnośląski z bazą w Kłodzku, zaplanowany na pierwszy weekend września.